Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, a to jest e, tydzień z Team Fortress dwa. Dzisiaj mamy piątek, e, teoretycznie piątek ze szpiegiem, ale w praktyce szpiegiem szło mi tak e, kiepsko, że pozwoliliście mi, że tak powiem, e, grać piątek z randomem zamiast tego, czyli krótko mówiąc, jedna klasa co trzy śmierci e, będzie wylosowana.
Cześć, Arek,
Na początek wylosowałem pyrę, zanim odpaliłem nagrywanie, kliknąłem sobie tutaj, ech, gdzie to jest? O, tutaj ten pytaniczek i wypadło na pyrę. Tak więc jestem pyrą, mam takie dzwonki, z którymi sobie śmiesznie biegam. A tutaj ktoś gra na saksofonie. Dostałem również ostatnio Kongo od gracza R I P, za co bardzo dziękuję, bo Konga jest zacna. Jeszcze teraz muszę tylko zdobyć ten fitness, czy jak to się nazywa, bo on też jest śmieszny. Ale Konga jest chyba śmieszniejsza, nie wiem, trudno mi określić. Ciekawe, czy przeciwnicy słyszą te moje dzwonki, jak biegam. Mam nadzieję, że nie, bo jeśli tak, to bardzo łatwo mogę zdradzić swoją pozycję. Aha, czego nie powiedziałem, oczywiście to jest e, mój serwer i mapa C P Egypt Final. Jeśli kogokolwiek to interesuje, albo w szczególności jeśli ktokolwiek tego nie wie.
Super!
Też tak myślę. Mam jakieś działeczko.
No nie, to...
Dziabnięte. Oj, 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 won z mojego punktu.
Ogarnięta pyra, widzę.
A sio. Ajajaj, czami akurat, no. Mam nadzieję, że się spali, ale pewnie nie. Co chciałem powiedzieć, słuchajcie, ponieważ tydzień z Team Fortress dwa się kończy, ale nie jest to koniec przecież zabawy.
Ma tu żadnych apteczek? O, dzięki, pyra. Wow.
E, po pierwsze, chciałem w przyszłym tygodniu zrobić tydzień z Team Fortress dwa Classic. Dajcie znać, czy podoba wam się taka koncepcja. Możemy tam trochę pograć deathmatchy, trochę inne tryby.
Dawaj gruby.
Według mnie może to wypaść całkiem ciekawie. Jeżeli nie wiecie, jak ściągnąć e, Team Fortress dwa Classic, to również dajcie znać, bo jest to dar-, darmowy mod e, do ściągnięcia. Mogę wam e, na sobotę, czyli na jutro, e, wrzucić odcinek, taki, taki mini poradnik, jak pobrać Team Fortress dwa Classic, żeby grać podczas tygodnia z Team Fortress dwa Classic. No, nie pykło mi odbicie rakiety. Eee, dajcie znać, bo to może być według mnie całkiem niezły pomysł.
I dostał free to play, kurde, kryty.
Jakaś pyra, trzeba się wrócić po apteczkę.
Kurwa, nie obrażaj free to play, bo też kiedyś byłeś.
Nigdy nie byłem.
No i co to?
Byłeś.
Nie.
Jak miał Orange Boxa, to nie był.
Ja nigdy nie byłem free to playem. Ja od początku grałem z Orange Boxem.
Ale śpiech, śpiech gruby za tobą.
Eee, gdzie jest jakiś medyk? Nie ma żadnego medyka. W ogóle ile, ile razy zginąłem tą pyrą?
Poczekaj.
Eee, raz, dobra, kurczę, już myślałem, że coś porąbałem, ale na szczęście nie. Jest jedna śmierć za mną, jeszcze dwie śmierci. Trzeba będzie zmienić klasę. Medyk. O, o, dobry jestem. Uh.
Ajajaj, ale na szczęście obroniłem punkt, więc to się liczy. To była druga śmierć w wykonaniu Pyry. Dobrze mówię? Tak jest. Tak. Czy zdążę w ogóle trzecią? Jeżeli będzie koniec rundy, to również będzie zmiana em, klasy.
Teleport by się przydał.
Tak mi się przynajmniej wydaje.
Dobrze, że mówisz, na pewno tego nie słyszeli.
Dawaj gruby, już do ciebie idę, trzymaj się.
Nam też by się przydał teleport, no. Nie pogardziłbym.
Mi też postawi disco.
Co to za dwa ten? Za jakiś ten, dobra, ee... Pyk. Kto teraz? Gruby! Dobra. Take that, und this, und take that. Kanapkę. Om nom nom nom. Co tu się dzieje? Atakują ze wszystkich stron. A, zabiłem grubego. Jak to się stało?
Ziomek, ty masz... Ehm,
Nie, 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 nie. Medyk.
inżynier bez dispo to jest pizda, nie inżynier.
Dobra, to sobie zjem kanapkę, bo skoro nie ma medyka, to jakoś trzeba się podleczyć. A dobra kanapka nie jest zła.
Gruby, dawaj.
Tutaj jednego, drugiego, patrzcie.
Dawaj, dawaj.
E, o, czy oni mają teleport u nas w bazie, czy mi się wydaje?
Nie, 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 nie mamy.
Nie, ale blisko.
Skądże?
Kurde bele, no i zabili mnie. Nikt nie pomógł. Niedobrze. Pierwsza śmierć grubego za mną. No i od razu zmiana ten. Ale dobra, nie zmieniamy klasy, no bo to jednak jedna śmierć była to. Za krótko tym grubaskiem. Myślę, czy tu może nie zgarnąć jednak troszkę innego ekwipunku, bo ja jako gruby często biegam z shotgunem. O, już wiem, co zrobię. Tomisław, stek bizona i pięści ze stali. Ta jest. To jest najlepszy plan roku. Co się dzieje po prostu. Jak tam z czasem? A, luzik, dopiero cztery minutki nagrywam jakieś coś takiego. Więc spoko loko. All of you are dancing babies. Konga, konga, konga.
Konga.
Konga, konga, konga.
Gruby ma takie śmieszne małe nóżki. <laughs>
Oj, to
On ma kazachski kop jeszcze. <laughs>
Zygfryd.
Co tam?
Kiedy będziesz grał w Lola?
Nie wiem. E, w weekend na pewno, bo będzie jakiś tryb, nie? Chyba po, poro będzie? Poro King?
Yy, pora, no.
No to możliwe, że w weekend w Poro Kinga, ale na pewno w przyszły weekend będę, będę e, nerdził w Lola, bo będzie U R F.
No, za dwa tygodnie będzie U R F.
No, no to mówię, w następny weekend, za, ty za tydzień będę, czy tam za dwa tygodnie. Ale się wbiłem.
No, całkiem spoko.
Heh, niefortunnie tak pomiędzy nich.
Uwaga.
To nie był dobry pomysł.
Skacz za tobą.
Druga śmierć jako gruby. Mówi się trudno. Plan był dobry, tylko kiepsko go wykonałem. Po prostu pobiegłem w złą stronę i niestety tak to się skończyło.
Właśnie sobie zdałem sprawę, że zrobiłem najgorszą rzecz w moim życiu, że się nie przywitałem na odcinku.
A co, a C S odinstalowałeś?
A jakoś ostatnio nie mam ochoty na C S A.
O nie!
No co to, halo, nasz punkt. Co oni mają? Samych grubych i medyków? Lol. A u nas zero. Oh yeah.
Dlaczego medyk ode mnie poszedłeś, ty?
Und this. Und that. Idź sobie. Ahaha! Tchórz.
Medyk, medyk, medyk!
Dobra, zmiana klasy. Kto teraz? Snajper. Dobra, jak nie mam ekwipunek na snajperze.
Dawaj.
Klasyk. Nie, tutaj łowca będzie chyba lepszym wyborem. Sikwondo i patelnia. Zostajemy przy patelni, czemu by nie?
O kurde.
Dobra, Sikwondo najpierw pójdzie w ruch.
Uciekłem.
Dzięki, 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 dzięki.
O, chodź tu, ej, med.
A Pyro za tobą uważa.
Tam był jakiś snajper po lewej.
Jak to nie lubisz do
Czemu w wszedłeś, ty?
A, trafiłem go.
palasza?
<gasps> Stąd, skąd tam się wzięło działko?
Jest jakiś teleport?
To jest zły plan.
Dawaj.
To jest bardzo zły plan. No jeszcze nikogo tam nie trafiłem w głowę nawet, ale bieda. No proszę tam umierać. Tu ktoś będzie wybiegał? Nie. Tak. No jaki niefart. Normalnie. Dobra, pierwsza śmierć jako snajper.
Zatapowane działko.
Dawaj.
Ech.
Zwykle masz, czy nie wiem, w planach jakiś... jakąś większą serię? Z Lola, czy...
Z czego?
czy coś, czy tylko Fortnite?
E, nie, mam w planach większą serię z Garry's Moda. Znaczy, mówiłem o tym na początku tego nagrania, że teraz się, jest ostatni tydzień z Team Fortress dwa. Potem chcę zrobić tydzień z Team Fortress Classic, jeden tydzień. A potem myślę kilka tygodni z Garry's Modem. Bo strasznie fajnie mi się w niego ostatnio gra.
O, idealny pomysł.
W różne tryby, że każdy tydzień w Garry's Moda to będzie inny tryb.
A, miałeś mnie wtedy...
Będzie T T T, Prop Hunt, jakieś tam jailbreaki, takie tam pierdoły. Myślę, że pomysł spoko, tym bardziej, że Garry's Mod jest naprawdę fajny.
Jailbreak, powiadasz?
No, miałeś mnie wtedy zaprosić, no nie? Dzięki za zapro.
Kiedy cię zaprosić, gdzie?
Trójkę mają.
No, na Garry's Moda.
Nie, nie wiedziałem, że nie widzisz ogłoszeń, jak robię.
Nie wiem, czekaj, powtórz.
Dlaczego ty jesteś taki szybki, zwrotny, halo, proszę umrzeć?
Mówię, że robiłem ogłoszenia, nie wiedziałem, że ty ich nie widzisz.
Bierz tą kanapkę, ej.
Miałeś na pewno zaprosić, człowieczku.
Dzięki. Dawaj, wychodzimy.
A, to cię zaproszę następnym razem. Może dzisiaj będziemy grali, to ci wyślę zapro wtedy. O je, headshotcik ze strzały.
No widzisz.
Prop Hunta czy w Terrorist?
E, ostatnio w Terrorist gramy, więc, bo na razie jeszcze nie nagrywamy nic tak regularnie, więc tak tylko wiesz.
Prop Hunta się spoko gra na T S-ie.
No. No TeamSpeaka możliwe, że będziemy mieli od jutra jakiegoś ogarniętego. Tak przynajmniej twierdzi Czami. Zobaczymy, ile w tym prawdy.
E, na T S A możesz u mnie siedzieć, tam.
Tak będzie. Przyrze przy, ja to przyrzekam. Jest to moje słowo.
No!
E, ale wiecie, że T S A możemy mojego zrobić, no nie?
Dobra patelnia.
U mnie.
A ile slotów tam masz?
Mam dwadzieścia slotów, nie zawsze jest pełne, więc nie ma sprawy.
O, no to...
A z racji, że jestem adminem, to zawsze będzie ogarnięcie.
Można i tak. Patrz, Czami, to nie musisz załatwiać może TeamSpeaka. Będziemy u polskiego siedzieć. No tyle osób, a
Ale T S
To wtedy nie ma problemu.
nikogo nie trafiłem.
A i tak, i tak zrobię, tak i tak.
Aha, no to będą dwa team, TeamSpeaki.
Ale bez sensu, po co ci, po co ci?
<laughs> A, jeszcze jedna
Dla
Po co no,
śmierć jako snajper.
kolegów, nie dla mnie.
Kurde, jako snajper, bo najdłużej żyłem w ogóle.
Ale to po raz, po raz kolejny, po co? Kolegów nie masz.
A no tak.
Nie no, sorry Czami, ale dawno cię nie wyzywałem.
E, mylisz go ze mną, halo. Mylisz go ze mną, Polski.
Co? Bęk! Medyk! Dziękuję.
Oj, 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 oj. Patrzę, zginąłem trzy razy. Kurde, zginąłem trzy razy jako snajper, jaki ze mnie bob. Porąbało mi się. Czekajcie, wracam się na redpa. W takim razie uczciwie się e, przerobić, że tak powiem, na kogoś innego. Hop. O, szpieg. O, do diaska. Kurde, bele, miał nie być szpiega. Dobra, trzy śmierci jako szpieg to będą szybkie.
Medyk.
Już.
W ogóle jestem super pro, że przebiegam e, do przeciwnika i się ani razu nie przebieram.
E, ugaś mnie ktoś.
Idź stąd. A.
A jak, czy, jak ci się podobają te kompetytywy w tym T F-ie?
Nawet spoko, tylko na razie balans jest beznadziejny. Bo możecie wylosować z jakimiś randomami.
Co, dostajesz typów, którym całe życie?
I często trafiasz na ludzi, którzy wychodzą. Przynajmniej ja trafiałem.
A,
Ale ogółem gra mi się podoba.
A ten, żeby się dostać na T T T, to trzeba mieć coś kupić, czy co?
Trzeba mieć przepustkę do kompetytywa.
Że, która pewnie kosztuje trzysta euro.
Nie, nie można jej kupić, można ją tylko dostać.
Przejąć punkt.
Chcesz? Polski? Nie wiem, ty dużo grasz Team Fortressa, jak chcesz, to ci mogę przepustkę dać, bo to jest tak, że jak dostaniesz od kogoś przepustkę, to potem tobie też wypadają dwie albo trzy albo cztery.
No, to bym sobie przetestował.
Nie wiem, od czego to zależy, ile ci wypada.
A, no spoko.
I możesz je rozdać. No ja dostałem i mam przepustkę, mogę ci dać.
No to jakbyś był na tyle miły, to mógłbym wziąć.
Zaraz ci dam. Czekaj.
Dobra, dzięki.
Tylko zginę. <laughs> Generalnie wolę te przepustki też rozdać wśród znajomych czy coś takiego. Jeszcze muszę ogarnąć, jak te kody do e, Paladins zdobyć i też rozdać.
Bang.
Oh yeah, double kill.
Dobrze, dobrze nam idzie, panowie, dawajcie, dawajcie.
Ale jestem dobrym szpiegiem.
Tu jest gdzieś spy niewidzialny. Uwaga.
Były dwie śmierci. Nie, dopiero jedna śmierć jako szpieg, ale bieda.
Spy, y, gruby idzie na T W.
E, dobra, gdzie mam ten, to ja w międzyczasie dam przepustkę.
Działko zahapowane.
O, tu jest. Prześlij prezent aktualnego
Gruby idzie, ale to nie ogarnie mapy.
Combo, combo.
serwera. Gdzie je Polski? Tu je Polski. Już. Wysłałem. A dobra, jestem przebrany do grubaska. Nie?
O, nice, dzięki.
Widział mnie. Kurde, bo ja tam gruby pobiegł.
Kurde, jest opcja, że jeszcze wrócę do telefonu, nie? Trochę smutno.
<laughs> O, tam było działko, a ja go nie widziałem i prawie przez to zginął.
A właśnie, jak młody już, jak młody wspomniał o tym demomanie i o tym tym, to wiesz, że ty powiedziałeś wódka, a to jest whisky.
Maciek, Maciek.
Ale ja nie mówiłem o demomanie, przecież tylko mówiłem o youtuberze. Sorry, akurat nie miałem whisky w domu, jak to nagrywałem.
Ale nie... Ale nie, nie, nie tego demomana, no nie?
No to mówię.
Co żeś... Ale ten wstęp, o.
No mówię o tym, no.
Ale to... To musisz mieć whisky?
Nie rozumiem.
Dobra, na P W, bo tutaj idzie się dogadać.
<laughs> Dobra.
Nie no, serio.
Wszystko się da, musi po prostu się skupić.
Nie no, bo na przykład taki, taki o, Alkest będzie mi gadał cały czas i będzie no...
O, siedem H P. Ja nawet nie wiem, jak go mam zmutowanego, pewnie jak pół serwera.
No pewnie tak, dlatego masz spokój. <laughs>
No, najpierw apteczka, ale to może być teraz zły, zły pomysł. A!
Dobra, też go wyciszyłem.
Uh! Widział mnie, widział mnie!
Mi chodzi o to, że coś tam... No robiłeś polski dubbing tego Mid te demo, no nie?
No, tak jakby.
No i tam po, coś tam było z wódką, a to nie jest wódka i no whisky.
No tak, ale to Demoman pił wódkę, ja mówiłem o sobie przecież. Znaczy Demoman pił whisky.
Demoman pił whisky, to jest whisky, my friend, szkockie.
No tak, ale ja nie mówiłem o Demomanie wtedy.
A, że ty? O ty, ty, Alkusie.
No. Kurde.
A czemu ty piłeś beze mnie?
Żart to był, panie. Sytuacyjny.
O, no to, no to powiedz, że to był żart, satyra.
Zbyt trudny żart, żeby polski zrozumiał, ojejku.
Będzie mi tu gadał farmazon.
Dobra, dość długo grałem tym szpiegiem, więc według mnie możemy się przełączyć, bo mam już dość. <laughs> Uczciwie kill. A jak jest dwanaście śmierci, to się przełączam na kogoś innego. Demoman! A niech będzie i Demoman. Co my tu mamy w uzbrojeniu?
Zygfryd, planujesz w jakimś nie, niewielkim ciągu jakiś konkurs na T F A?
Niech będzie i tak.
Do T F A jakieś czapki pierdoły?
Pewnie tak.
To ci podrzucę tam dwa miski.
Spoko. Właśnie, jakiś konkurs by wypadało na koniec tego, tego sezonu z Team Fortressem dwa. Coś wymyślę i w weekend pewnie wrzucimy jakiś konkursik, więc również śledźcie filmiki, jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie i wygrać jakieś pierdoły.
Halo, to jest.
Prawdopodobnie rozdam trzy czapki albo coś takiego.
Ty i się dostałem do, na typety do Niemiec. Jadę.
Uuu.
<laughs> Ale zabawa! O, ziomek! Osk. Eee, to, to, to ten taunt dalej kosztuje dwa K? Czy, czy staniał?
Co się dzieje? Konga, konga, konga. Ojoko, oj, już pierwsza. Już pierwsza śmierć jako demon, ale atakującym będzie trudno mi. Wyczerpać zwiększa ilość moich, znaczy zmniejsza ilość moich H P.
Ale kryto.
To może być zły pomysł. Dobra. Czerepołamacz. Szkota. O, zwiększy moje zadawane obrażenia, ale zmniejszy moją prędkość ruchu. Ale prędkość ruchu obecnie nie jest mi jakoś szczególnie potrzebna.
No nie mogę.
O, tam jest Uber.
Czemu on ma ulta? Ulta, kuźwa.
Ulta. <laughs> Za dużo y, Lola.
Za dużo lola. Nie no, serio, trochę więcej gram w tego.
Działko padło.
Siedzę tam swo... Gdzieś siedzę tam w swojej dżungli i oglądam smerfy, grzyby i w ogóle.
Aha.
Dawajcie panowie na punkt, na punkt.
Jesteśmy. Uuu. Co się dzieje? Ale pogrom.
No idź stąd!
Nie wiem, będzie co on tam mówi.
Zygfryd, nie myślałeś, żeby otworzyć własny serwer T F A? Tak, żeby był dwa cztery siedem?
<laughs> Myślałem, ale szkoda mi pieniędzy.
Nie tylko custom.
Wiesz to...
Ale to, to by...
Co?
Wiesz, że idzie zawsze adminów, tak? Zmusić do składek jakieś, nie wiem, pięć złotych i masz.
A. A.
No, no.
Powiem ci tak, jak, jak będę robił karierę YouTube'ową i będę dostawał dużo pieniążków z YouTube'a, to wtedy postawię serwer i zafunduję go ludziom. A na razie tych pieniążków z YouTube'a jest za malutko, żeby stawiać serwery. Ale może kiedyś.
Kole... Kolega z własnych prywatnych, no nie? Na początku stawiał.
No ja z, ja z własnych prywatnych dużo innych rzeczy robię na razie, więc...
Znajomy, ten co tam siedziałem. No dobra, ja ciebie rozumiem. O, wiem co, możesz mi się dorzucić do euro, jak pojedę do Niemiec.
<laughs> Po co?
Bo jadę do Niemiec i chciałbym więcej euro.
Nie.
Możesz, czemu by?
Bo euro są drogie.
Kurwa, cztery złote jedno.
No to panie.
Człowiek. Miliony z YouTube'a zarabiasz, a nie chcesz dać?
Ta.
<laughs>
Miliony. To była trzecia śmierć jako demoman, więc znowu zmiana klasy.
Spaj ze snajpera.
Snajper znowu.
O, gniet.
No dobra, no. Fajnie. Możesz mi oddać. <laughs>
Będzie dziś mod? Tak.
No wreszcie.
Będzie dziś Garry's Mod?
Możliwe. A masz z łopaty, znaczy z tej, z patelni. <laughs>
Zyfryt, czekaj, po twoje strzała.
I że uciekł.
Zyfryt, czekaj, zatrzymaj się.
Dzięki.
Um, no chodź tu, Waneksie, ty.
Tam jest ten, działko. Już nie ma działka. Kosę dostałem w plecy, co to ma być?
Działko to jest najlepiej
Jaki śmieszny nóż kolorowy. Ho, ho, ho.
Medyk. Dzięki medyk.
Jak tam z czasem stoimy?
No chodź, dawaj, wbijaj na nich.
O, dobra. To teraz, jak już się skończą, że tak powiem, życia jako snajper, myślę, że możemy kończyć ten odcinek.
A, do, dobry. Dobry heavy.
Będzie, będzie dobry, dobry plan, że tak powiem.
To one nie robią damage'a, nie wiesz o tym.
Mhm, to robiłem to najlepsze.
Zygfryd.
Oj, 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 co ja zrobiłem?
A to spaja.
Jaki skok! Normalnie, prawie jak ninja jakiś. Ło, zabiłem tam kogoś, lol. Chyba nawet inżyniera, więc jego działko mogę w ten sposób. Dzięki temu, znaczy się potraktować, tak? Nie? Nie, to chyba nie był inżynier. Szkoda, dobra. A! Kogoś tam chyba trafiłem. Uh.
Spróbujmy. Nie. O dobra, działko padło, no, no, dzięki mojej asyście chyba na szczęście. Mam przynajmniej taką nadzieję. Tak przynajmniej sobie to tłumaczyć będę. Oj, to była druga, druga śmierć jako snajper, dobra, jeszcze trzecia.
To headshot.
I możemy kończyć zabawy na dziś. I tak jak mówię, zapraszam was do wypowiadania się. E, czy chcielibyście tydzień z Team Fortress dwa Classic i czy wiecie, jak go ściągnąć, bo jeśli nie, to to wam zrobię e, tą.
Serio Ubera odpaliłeś?
Jak to się nazywa? E, małą instrukcję, mały poradnik, jak pobrać i zainstalować Team Fortress dwa Classic.
Że krytyk dostał.
Jest darmowy, więc to nie powinno być żadnym problemem.
A te skiny coś potomiały do tych broni, czy, czy ni huhu?
Wymaga tylko ściągnięcia jakiegoś pewnego narzędzia na Steamie i, i samej gry oczywiście z ich stronki. U, co tam poleciało? Jakaś kulka. O, snajper! Widziałem go, uciekłem.
Spoko.
Co się dzieje? A, chciałbym kogoś ze strzały. Dobrze. O! Po, <laughs> pomogłem zabić zombie Pikachu. Super. Lol, trafiłem jakiegoś skauta w locie.
Dypczyc.
Medyk? Halo? Pomocy?
Tak nie szalej.
No i kosa w plecy. Ale zabiłem jeszcze kogoś przedśmiertnie, że tak powiem, czy też pośmiertnie. E, tak dzisiaj dzięki wam za towarzystwo, dzięki, że byliście ze mną przez te dziewięć tygodni tego sezonu tygodnia z Team Fortress dwa. Mam nadzieję, że jeszcze za jakiś czas nagram go znowu, ale na pewno nie w ciągu najbliższych miesięcy. Raczej nie w wakacje. Może jakieś losowe odcinki się pojawią, ale poza tym będą tygodnie z innymi grami. To było na tyle, trzymajcie się i do następnego. Hej!